Dlaczego warto patrzeć na ten księżyc? Dlaczego warto się zatrzymać w tę pełnię i w te nowie księżyca? To jest informacja taka, że wszystko ma swój początek i koniec. Cykl właśnie tak wygląda. Jest ciemny księżyc, początek cyklu, jest kwadra, gdzie księżyca zaczyna przybywać, jest pełnia, która jest jak pełnia życia, jak dorosłość. To jest taka część życia, w której jesteśmy pewnie ja i ty, jak mnie słuchasz. I to jest to właśnie zawodowe. Kolejna kwadra, kiedy księżyca ubywa, to jest schyłek, zbliżanie się do starości, do schyłku życia i do śmierci. Czyli nów jest jak narodziny, zbliżanie się do kolejnego nowiu to jest zbliżanie się do śmierci, bo właśnie też o tym jest księżyc. Tak jakby go nie było, tak jakby jeszcze go nie było, jeszcze się nie narodził chwilę przed nowiem, czy już w nowiu się naradza i umiera, kiedy się zbliża do, do kolejnego nowiu.